Siema, z tej strony Szymon, zwany również Symeon. W tym odcinku jak zwykle rozgraliśmy sobie trzy arenki Bedwars. Jak mi poszło? Przekonajcie się sami. Totalny tryhard, trzeba coś wygrać na ten kanał, żeby wstydu nie było żadnego. Sobie zabudujemy łóżko. Oczywiście na standardowym stracie. Aha, bo tu jest już złoty, którego trzeba porobić, bo łóżko straciłem właśnie w tym momencie. E, nie jest to pocieszające. Dobra, zielony wraca, to sobie spróbuję zabrać itemki ode mnie. Zielony jest zjeżdżany do, przez czerwonego? Nie, nie, zginął. Ale dobra, to my to wykorzystamy, bo on jest teraz na pewno osłabiony bardzo. Pominął diamenty w ogóle, idąc prosto do mnie. Co za bałwan. On nie ma łóżka. Raz, dwa, trzy. Dobra, dojechany został. Dojechany, miał mało H P w sumie. Zostały tylko dwóch przeciwników z łóżkami. Oni mnie teraz oleją, bo będą się próbowali między sobą walić. Tam jest czerwony, dobra. Dobra, teraz niszczymy czerwonego. Co on zaczął zawczyć po tym, jak zabił tego gościa? Został nam biały, który jest gdzieś blisko, który jest obok. Dobra, niszczymy mu łóżko. I dojeżdżamy go ładnie, ładnie, nie może mnie trafić, ucieka, dobra. Mordeczko, wygrana ręka. Pięknie. Lecimy z następnym. Przy kolejnej ręce spróbujemy, poczekamy, aż ten gościu się będzie do nas budował i na niego most przeskoczy. A, nie będzie się do mnie budował. Może być. Dobra, lecimy sobie. Staramy się dobudować jednak zmiana taktyki. Spróbujemy go dojechać. Do kuźwa z zero serca mu zostało. Normalnie jeden hit. Zwykły. Łapką. Spróbujemy teraz by T N T, bo T N T mnie dalej wyrzuci. Spróbuję się sklaczować na jego budynek. Tak może być. Dobra. Zdążę? Nie zdążyłem. Dobra, muszę uciekać. Dobra, jesteśmy u siebie już. Możemy sobie wziąć ochronkę. Idzie do nas, oczywiście. Dobra, <laughs> porobiony został jak dzieciak. Ładny bardzo. Jeszcze teraz do niego dobuduję, żeby mieć drugi spawner itemków obok. Dobra, możemy iść się bić.
Jest zielony i żółty. Żółty jest żywy, jeden. Żółty zleciał chyba sam z siebie, albo ktoś go wysadził, bo nie ma, że ktoś go zabił. Dobra, z takim staffem jesteśmy chyba nie do zabicia w tym momencie. Dobra, rozwalamy morskiego, ale gdzie on jest? Dobra, tak jak myślałem. Rozwiązało się, czemu go tu nie ma. Dobra, dojeżdżamy go. Nie dojeżdżamy go. Rozwali mnie. Nie, zabrakło ostatniego hita. G G, ładna gierka. Jesteśmy chyba nie do zabicia w tym momencie. Gość tu wesołych pisze. Myślałem o wszystkiego nawzajem, mordeczko. Kolegi tutaj. Prawie nie doleciałem. Dobra, mamy pierwsze łóżko. Go tutaj nie ma. A, bo go w grze nie ma. Czy jest? Jest w grze gdzieś. O, tutaj dokładnie mamy kolegę. Szybko tu dojedziemy. Ładnie, mamy pierwszego final killa. Tu mamy już do różowego dobudowanie. A, różowy nie ma łóżka w ogóle. Szybko sobie różowego dojedziemy. Aj, aj. Podobny staw, z tym, że teraz sobie zakupimy jeszcze zbroję. Co? Ważne jest to, że tutaj chyba ktoś szedł. I nie jest to różowy, bo różowy nie, ist- nie istnieje. Bardzo fajnie, nie niszczymy niebieskiego. Pytanie, gdzie on jest tylko. Wygrywamy tą arenkę, nie ma co. A co tak pojedziemy. Weźmiemy sobie szybko emeraldki. O, idzie tam kolega, to wracamy. Dobra, dojechany został. A, bo to w ogóle niebieski był? Nie, to nie był niebieski, to był morski. To niebieski mi w plecy walnął, któremu rozwaliłem łóżko wcześniej. Pójdziemy sobie do tego niebieskiego. Albo inaczej, najpierw pójdziemy tutaj, bo tutaj mamy przejście. Zmarł. No to iks de. Gościu, zaspotowany zostałeś. Dobra, jakieś dymy to trzeba zrobić, bo to nie ma co. Nara. Ha, zleciał, żeby tu wrócić. Dobra. Ładnie wygraliśmy, G G.